Polska Strefa Inwestycji to system wsparcia inwestorów w formie zwolnienia z podatku dochodowego. Dzięki temu inwestorzy mogą odzyskać od 35 do 55% zainwestowanych środków. Ale to także wsparcie w trakcie procesu inwestycyjnego i po jego zakończeniu. To współpraca ze szkolnictwem branżowym. W województwie kujawsko-pomorskim w ramach Polskiej Strefy Inwestycji wydaliśmy prawie 50 decyzji. Łączna wartość nakładów inwestycyjnych to 1,5 miliarda złotych i 450 nowych miejsc pracy.
Przygotowanie wniosków ze współpracą z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną pozwoliło uruchomić inwestycje od pomysłu do realizacji w ciągu niecałego pół roku. W tym czasie przygotowano projekt i rozpoczęto inwestycje. Obecnie inwestycja jest zakończona. Dzięki tej inwestycji będziemy mogli realizować swoje plany rozwojowe związane zarówno z wprowadzeniem nowych wyrobów, jak i rozpoczęciem eksportu. W ramach Polskiej Strefy Inwestycyjnej możemy uzyskać dodatkowe wsparcie w postaci ulgi w podatku, co pozwala nam znacząco zmniejszyć obciążenia związane z realizacją nowego projektu.
Zapraszamy do Polskiej Strefy Inwestycji. Dołącz do inwestorów. Skorzystaj ze wsparcia, skorzystaj z ulgi w podatku dochodowym.